Cześć, siemanko widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Co tak? Co to jest? Co? Aha, to szklarnia, Jezu. Dobra, nagrywamy, ja nagrywam w sumie sam. Nagrywam tą serię, tą najbardziej taką nostalgiczną, no po prostu no najstarszą, no bo starszej nie mam, bo tą pierwszą zacząłem na moim całym kanale, później dołączył ten, później dołączył ten i tak się stało. Dzisiaj pojedziemy orać i jeszcze pojedziemy na takie jakby nie targi. No bez przesady, to nie są targi. Jakieś takie stare ciągniki, które no takie no ze złomowiska prawie prosto, ze złomowiska. Da się je odratować na spokojnie, można je sprzedać za wyższą cenę, ale no zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Tylko to jest taki problem, bo mieliśmy dzisiaj orać, ale nie wiem, gdzie ja mam pług. Ty, gdzie ja mam pług? Ty, gdzie ja mam pług? Może tu? Tu mam grube. Ty, gdzie ja mam pług do jasnej, ciasnej? Czekaj. Niemożliwe, że zgubiłem pług. A... Czekaj. Do jasnej anielki, gdzie jest mój pług? Ja tak nie mówię na co dzień, jak coś widzę. Ty no... Ty, gdzie jest mój pług? Czekajcie, widzowie, widzimy się po króciutkim cięciu, jak zlokalizuję już pług, bo... Dobra, widzowie, już widzimy się po króciutkim cięciu, zlokalizowałem. Nie wiem, jakim cudem go ja tam nie zauważyłem. Tam, widzowie. Tam go nie zauważyłem. A czekajcie. O Jezu, dobra, tam pierdzielić tą kierownicę, bo... Znaczy ja gram teraz dalej na kierownicy, ale... No to wiecie, no... Czemu? Co się tak odkleiło? O, więcej nie pojedziemy do tyłu. A, takie no, już chyba mówiłem, na co my pojedziemy. A takie no... Tam są takie jakby... No. Czekajcie. I w sumie ten pług nie wygląda jakoś mało przy tym Ursusie, no zobacz. Co tak mnie tutaj tak świeci? Aha, bo ja to włączone i sobie włączymy to. Oj, oj, oj. No i bajeczka. Klasunia. No to na pewno skończę już poza odcinkiem.
Teraz cyk. Ty, no czekajcie. Co ja tak szybko jadę z tym? Bo ja skibę urwę tutaj. Czekajcie. O! No, chyba tak będzie najlepiej. Wow, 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 co tak szybko? Ej, nie wiem, czemu on mi tak szybko jedzie z tym pługiem. Tak będzie dobrze. Idealnie właśnie. Bo nie chcę też szybko, żeby było trochę realistycznie. Nie wiem, czemu on mi tak jedzie, widzowie. Tam zawrócimy i pojedziemy. Nie, nie będziemy jechać tak, tylko widzimy się pewno w środek pola i będziemy jechać wtedy. Widziałem, że tam jest ta 30 chyba. Tyle zauważyłem i więcej już ciągników nie wiem. Mam nadzieję, że może jakieś fajne będą, to akurat no się kupi jakiegoś i się odrestauruje. I wtedy jak odrestaurujemy, przyjedzie do mnie gościu. Przyjedzie do mnie gościu i wtedy ode mnie to kupi. A to nie jest, widzowie, żaden taki głupi plan. Czekajcie, niech se tutaj jedzie. Ja chcę sobie wziąć picie. Czekajcie. O. Muszę odkręcić. Gazowane. Nie odzywałem się chwilę, ale zaschło mi w gardle, wiecie? W gardle. Spokojnie, nie mam problemu z wymową. Jakbyście słyszeli inny głos, to no po prostu jestem chory. Znowu, no. Wow, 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 bratku! Czemu mi to tak zjechało? Może, no tutaj akurat może jest tak, że no, mogłoby to zjechać, bo tak się czasami dzieje, widzowie. No tutaj idzie prosto. Nie wiem, od czego to zależy, ale od czegoś tak, nie? Kurde!
Ty, ale ta orka takim pługiem nawet długo to nie schodzi, powiem wam, widzowie. No zobaczcie. Tyle już zrobili. A! I zapomniałem wam powiedzieć. Na pewno zaoramy łąkę. Na pewno z orania chociaż będą dwa odcinki. Będą na pewno z dwa odcinki orania. Musimy sobie tak to trochę to tak wyrównać. Załapie się? Chciałem sobie tak trochę to wyrównać, ale bałem się, że mi nie załapie tutaj. O, załapało. Znaczy jakbym był mijak, to bym się nie wracał, bo ogółem tak w rolnictwie prawdziwym zostawić, nie wiem, mijak na kilka centymetrów, no to się nie wrócić, nie wiem, takim pługiem, no bez przesady, znaczy no takim pługiem, wielki pług mi niby, nie? No ale raczej się nie wrócimy, nie? Może w końcu tak sprzedamy i dostaniemy akurat kasy za tą trzydziechę. No to... Bo to takie za no 2000 te ciągniki chodzą tam na tym złomowisku, no bo one są na serio w fatalnym stanie są, no. Czekajcie sobie, to trochę wyrównamy. Wyrównamy sobie to troszeczkę, widzowie. Chyba wiecie, jak się równuje, bo wy raczej tego. A, i dziękuję wam pięknie za no kurde, 27 subów. Dziękuję wam pięknie. I za komentarze oczywiście, jak dajecie. No a łapki, no to mój kolega daje. Nikt mi nie da łapki. Nikt. Widzowie, nikt z was nie da łapki. Tacy jesteście, tacy. Ja bym dam wam łapkę. Jak podacie mi kanały swoich, znaczy swoje te. No. Kurde. Swoje... Kurde, no teraz mi wypadło z głowy. Swoje kanały. Swoje kanały to ja wam zdam lajka. No bo suba wam nie daję. Znaczy jak wy mi dacie, to może dam wam. Może. Może. Zależy, czy mi dacie, bo jak ja nie da, jak wy mi nie tego, to ja wam też nie daję, no. Trudno, no. Takie życie. Porobimy trochę tego pola troszeczkę. Troszeczkę porobimy tego pola. I właśnie pojedziemy już na TT. W następnym odcinku pewno odbierzemy, bo na jednym odcinku no to ciężko trzeba będzie to zrobić. Pojedziemy od razu po lawetę. Na razie tak się przejedziemy zobaczyć w ogóle, jak wyglądają te wszystkie rzeczy, a później zdecydujemy się, czy w ogóle coś kupimy. Raczej na pewno kupimy, bo mi się wydaje, że to jest bardzo opłacalny zysk. Kupisz 30, która kosztuje normalnie na serio już w tych czasach dużo sobie cenią za taką 30 czy 60, no bo to są już prawie zabytki. Bo tego już nie produkują, widzowie. Tego już nie produkują.
Taka prawda. Ale widzowie, nawet takie po 30 minut odcinki to mają 16 wyświetleń. I po 30 minut. Na serio, no to już są wyniki, no dla mnie i tak już jest, dziękuję wam za te wszystkie wyniki, te rzeczy. Ogólnie, ale no mogłoby być lepiej, nie? Zawsze by mogłoby być lepiej, widzowie. Jak sobie widzimy tu. Dobra, cyk. Zawsze mogło być lepiej, widzowie, zawsze. Ale no, niestety. Tak chcieliście, tak macie, no. Znaczy, jak tak chcieliście, no. Nie chcecie oglądać, to nie oglądajcie, no. Mi to tam... Jakoś to mnie nie obchodzi, no ale chciałbym, no, żebyście oglądali to, no. Chciałbym akurat. <clears throat> Tylko nie wiem, co tam kupić właśnie, bo jak będzie 30 tylko, no to tego, no. Ale mi się wydaje, że bo mam 20 tysięcy na koncie. No i teraz nie wiem, jak będzie, no 30, wiem, że 30 jest za 3 albo 5 tysięcy, będę musiał tam zobaczyć w ogłoszeniu. No one są na serio w stanie krytycznym, silnik prawie do wymiany. Prawie do wymiany, bo tam odpalić może odpali, bo z rozrusznikiem wszystko kurde mać. Rozrusznikiem jest wszystko, nie umiem tego wypowiedzieć. Rozrusznikiem, rozrzutnikiem. <laughs> Nie no, rozrusznikiem czy jakoś, no tak się nazywa, no. Wszystko jest git, tylko akumulator do wymiany, tłoki do wymiany. Bo patrzcie, jak mamy... Oj, no, no. Jak mamy... Czekajcie, da się tutaj otworzyć to? No. Czekajcie, da się to jakoś otworzyć? Nie da się? A mi się... A, dobra. Jak mamy... No wiecie, jak wyglądają chyba tłoki, no. Wiecie na pewno, jak wyglądają tłoki. Wy nie jesteście tacy głupi. Tylko nie wiem czemu. A może dam hashtagi, co? Hasztagi. Hashtag farming. Ale to nie TikTok, to nie TikTok. Właśnie, to nie jest TikTok. Jakby TikTok, no to hasztagi tutaj akurat dużo różnicy robią, ale to nie TikTok, no. Niestety. Znaczy, nie, w sumie niestety, no. Z jednej strony fajnie, bo no ja nie umiem nagrywać TikToków, no i co? Bym gadał do was 30 minut na TikToku? No bez przesady.
O. Ja ogółem jestem kulturalnym człowiekiem, tylko no na serio, no jak ja się wkurzę, to na serio, no. No nie lubię się wkurzać, no. Niektórzy, no, nie umieją nagrywać, no. Robią co chcą na tych filmach, no i wiecie, no jak to jest. Ja wolę być ogarniętym. Znaczy czasami fajnie się pobawić, powygłupiać czy coś tam. Ale no czasami takie fajne oranie, spokojna orka czy coś tam. Jest fajna. Ale no niestety, no. <clears throat> Dobrze, że to nie w kolonii, tylko tutaj w Krajowie, bo o, w kolonii to ja bym nie chciał akurat tam tego. Znaczy na pewno tam pojedziemy do kolonii, muszę zawieźć muszę, no, tą trzydziechę. Bo tam jest taki warsztat, a tutaj w okolicy, no najbliższa jest kolonia, no. Najbliższa jest kolonia, więc ile mam minut odcinka? Już 16? Się tu ledwo co zrobi. Dobra, my jedziemy, widzowie, bo nie wiadomo, czy ta Vistula odpali w ogóle. No, cięcie jeszcze miałem tam, to trochę też będzie. Kurde. Kurde. 29 tysięcy tylko na przebiegu, to nieźle. O. Odpaliła. Tak w sumie jak jest taki tiktoker z tym Audi, widzowie. Co też ma problemy z Audi, że nie odpala. To, no to tak dla beki to robi, te Audi, nie? Czy coś tam, czy jakieś robi, że... Czekajcie, ile tu mam biegów? I piątka! Znaczy nie, poczekaj, zredukujemy mu do trójki. I czwóreczka! No. Dobra, piątkę mu wrzucamy i jedziemy. O kurde. A! Łobo, to, jak widzicie mojego Poloneza. Ja jestem już właśnie, boję się o te auta. Ja tu belek jeszcze nie zebrałem. Tak będziemy wracać, napakujemy tu, no i weźmiemy se. I tu jedzie, ile tu zapieprza? Właśnie, no, 125 to nie jest jakoś super dużo, tak? Wow, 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 widzieliście po krótkim cięciu. Nie widzieliście tego. Uznajmy.
Uznajmy, żeście tego nie widzieli, ok? Rozumiemy się? Rozumiemy się. Nie chcę musi już zmieniać biegów. Ale jedzie! To sobie zjem cukierka chociaż, bo trochę... Bo ja ogółem słodyczy, widzowie, nie lubię. Znaczy, czekolady ci zwykłej takiej to nie zjem, widzowie, wiecie? No. Oho. Jesteśmy po krótkim cięciu. <laughs> Bo nauczyłem się po prostu po tych eurotrakach tak, no, te kierunkowskazy mieć i no i niestety tak mi się klikło, no. Okej, co my tu mamy? Jezu, ja bym się czuł jak na jakimś nielegalu czy coś. Boję się tutaj wychodzić. Widzowie, zaraz mnie tu porwą. MF-a mamy? O kurde. Ale przychylony. O kurde, jak to... No, pff. Ledwo co daje radę, widzowie, na serio. Ledwo co. Dobra, ale nie... O, no. To jest Massey Ferguson kolaboracja z Ursusem, no. Fajny. Fajny, na serio fajny. Ale ładny jest, powiem wam, ładny jest. A może weźmiemy dwa ciągniki, co? Bo tu... Ło, tu MTZ! Czekajcie! Gdzie leci ten dym? Tu nie ma rury wydechowej. Nie ma szans, że odpali. To jest w ogóle gruchot. Gruchocik. No niestety, no to jest MTZ. MTZ. Jak to się otwiera? O. No tutaj to jest sporo do wymiany. Zetor? Ej, tego się akurat Zetora tutaj nie spodziewałem. O! Zetor odpalił! Na luzie. Ty, nawet jeździ! O, tylko tutaj w tych krzakach to ciężko będzie wyjechać. Zaraz gaśnie, bo to też... Znaczy nie, no ej, ty Zetor? Ale... Łe, ej, Zetor to... Ale on kosztuje dużo pewnie. Zapytam się.
Panie? A po ile ten Zetor chodzi?
No, tutaj ten, no to tak 20 tysięcy, bo on jest prawie po nieużytku.
20 tysięcy?
No.
No dobra. Dziękuję.
No.
Ja, dobra, widzowie, no ale zobaczcie, jak ten Zetorek... On jest na skrzyni automatycznej. Fajny. Kurde. Ładniusi Zetorek. No fajny, no. Tym się da jeździć chociaż. No to jest jakaś... Dobra, zostawiamy go tak, tak pierdzielę to. I tak. Moja błyskawica. Ale... Słychać, że coś jest z tym. Ja. A za tą 30 to ile?
No tak, no z 3000 i będzie dobrze.
A za tego MF-a?
No też 3000, bo one no tu ten rusznik trochę mają, no tego, no za tego MF-a to trochę mniej.
Dobrze, dziękuję. No kurde. No ale akumulator ma słaby. Kurde. Kurde. Ale fajna, fajna taka trzydziecha. Oj, no i zgasła. Nie, dobra, ja na pewno widzę, biorę trzydziechę. Jaka zajebiona. Jaka superska. Piękna. Elegancka. Piękniusia. Kurde. Taką to ja chcę mieć.
I będę ją miał.
Czekajcie. O. Błotniki można zdjąć nawet. Dobra. To koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. No bo co, no tutaj już więcej nic nie zrobię. Zaraz będę nagrywał kolejny filmik z właśnie kupna tego. Tak. Będzie skup na właśnie tych dwóch ciągników.
I no, będzie kupno tych dwóch ciągników i wtedy akurat już po następnym odcinku pojedziemy do Kolonii. Do tego, Boże, do mechanika, no bo teraz wynajmować Adama, bo on tutaj akurat dobrze robi te maszyny i naprawia, bo słyszałem ostatnio o jakiegoś, bo mieszkamy w Krajowie, a oni w Łazinkach. Bo to są takie dwa oddzielne, ale bardzo, prawie 1 do 1. No i podobno naprawił aż zakleszczającą skrzynię się biegów. I to jest bardzo wielki plus dla niego. A to nas, no w sumie nie, no to trzeba rozkręcić skrzynię biegów, odkleszczyć, no i zakręcić, nie? Oj, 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 oj. No i co, no to koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie suba, łapeczkę w górę. No i czego chcieć więcej, nie? Trzymajcie się, elo!